Jako najstarszemu wiekiem radnemu przypadł mi zaszczyt otworzyć obrady pierwszej sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie w kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty.
Stwierdzam, iż na, w dzisiejszej sesji uczestniczy dwudziestu jeden radnych, co stanowi kworum, przy którym można obradować i podejmować uchwały. Witam serdecznie nowo wybranych radnych Rady Miejskiej w Wolsztynie, członków Miejskiej Komisji Wyborczej z jej przewodniczącym panem Mieczysławem Kałą, burmistrza Wolsztyna pana Andrzeja Rogozińskiego, burmistrza elekta pana Wojciecha Lisa, zastępcę burmistrza panią Justynę Mikołajewską, sekretarza gminy panią Hannę Sitkowską, skarbnika gminy panią Alinę Molicką, starostę powiatu wolsztyńskiego pana Janusza Frąckowiaka, wicestarostę powiatu wolsztyńskiego pana Ryszarda Kurpa, przewodniczącego Rady Powiatu Wolsztyńskiego pana Janusza Zająca, naczelników wydziałów Urzędu Miejskiego, sołtysów gminy Wolsztyn, media oraz wszystkich zebranych na dzisiejszej sesji. Proszę pana Mieczysława Kałę, przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej w Wolsztynie oraz panią Hannę Sitkowską, pełnomocnika komisarza wyborczego w Lesznie, o wręczenie nowo wybranemu burmistrzowi i radnym zaświadczeń o wyborze.
Stosownie do artykułu czterysta dziewięćdziesiąt ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeksu Wybo-, Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw numer dwadzieścia jeden, pozycja sto dwanaście z późniejszymi zmianami. Miejska Komisja Wyborcza w Wolsztynie stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, pan <clears throat> Lis Wojciech wybrany został burmistrzem Wolsztyna. Proszę, panie burmistrzu. Stosownie do artykułu czterysta czterdzieści dziewięć ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw numer dwadzieścia jeden, pozycja sto dwanaście z późniejszymi zmianami. Miejska Komisja Wyborcza w Wolsztynie stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, pan Adamczak Jarosław Eugeniusz wybrany został radnym Rady Miejskiej w Wolsztynie. Proszę o odebranie doświadczenia.
Pozostałe zaświadczenia na radnych są identycznej treści, więc nie będę czytał, tylko będę prosił nazwiskami. Tak. No, proszę bardzo.
Pan Babuszkiewicz Mateusz. Pan Baer Waldemar Piotr. Pan Ceglarek Stanisław. Jedyna kobieta w tej radzie, pani Czajka Agnieszka. Lekki Lech. Pan Jakubczyc Aleksander. Pan Janik Ireneusz. Pan Kopciuch Paweł Wojciech. Pan Krajewski Piotr. Pan Lorenz Jakub. Pan Malewicz Robert Krzysztof. Niech pan podejdzie do niego. Pan Maszner Piotr. Piechocki Stefan Ma. Damian. Damian, coś nie tak z tym mikrofonem. Coś ucieka z tym mikrofonem. Pan Przybył Mariusz. Pan Stachura Jan Marcin. Pan Strażyński Artur.
Pan Tomiak Dominik. Pan Waligóra Dawid Paweł. Pan Wróblewski Jarosław. Pan Żurniewicz Józef Aleksander.
Obecnie przystąpimy do złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Ślubowanie odbędzie się w następujący sposób. Po odczytaniu roty radni wywołani kolejno przez najmłodszego wiekiem radnego, pana Mateusza Babuszkiewicza, wypowiedzą słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Odczytam teraz rotę ślubowania. Proszę wszystkich o powstanie.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Siadamy.
Pan Adamczak Jarosław. Mateusz Babuszkiewicz. Ślubuję. Baer Waldemar. Pan Ceglarek Stanisław. Pani Czajka Agnieszka. Pan Daleki Lech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Jakowczyc Aleksander.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Janik Ireneusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kopciuch Paweł.
Pan Krajewski Piotr. Pan Lorenz Jakub. Pan Malewicz Robert. Pan Maszner Piotr.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Piechocki Stefan. Pan Przybyła Mariusz. Pan Stachura Jan.
Ślubuję.
Pan Strażyński Artur. Pan Tomiak Dominik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Waligóra Dawid. Pan Wróblewski Jarosław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
I pan Żurniewicz Józef.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Czy ktoś z radnych nie złożył ślubowania? Nie widzę. Stwierdzam, że wszyscy radni złożyli ślubowanie. Przystępujemy obecnie do ustalania porządku obrad i sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie. Projekt porządku obrad otrzymaliście Państwo w zaproszeniu na sesję. Czy ktoś z Państwa radnych wnosi zmiany do porządku obrad? Nie widzę. Kto z radnych jest za przyjęciem zaproponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, że radni przyjęli jednogłośnie proponowany porządek obrad. Wysoka Rado, przystępujemy obecnie do powołania w głosowaniu jawnym komisji skrutacyjnej, która przeprowadzi wszystkie tajne głosowania na dzisiejszej sesji. Proponuję powołanie komisji w składzie trzech osób. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że radni poparli powołanie trzyosobowej komisji skrutacyjnej. Proszę o podanie propozycji kandydatów do składu komisji. Bajer. Czy radny wyraża zgodę? Czy radny wyraża zgodę? Tak, proszę. Czy wyraża zgodę? Czy radny wyraża zgodę? Tak.